Były emocje, gorący doping, walka o każdą sekundę i medale. Przez 3 dni Rybnik był polską stolicą sportu, a dokładnie pływania. Wszystko za sprawą zorganizowanego tu już po raz trzeci ogólnopolskiego mitingu pływackiego Olimpiad Specjalnych. Imprezę zorganizował oddział regionalny Olimpiady Specjalne Polska Śląskie, a współorganizatorami byli Olimpiady Specjalne Polska, Specjalny Zespół Szkolno-Przedszkolny w Rybniku oraz Ośrodek dla Niepełnosprawnych Najświętsze Serce Jezusa w Rudzie Śląskiej. W imprezie wziął udział 120 sportowców z 18 regionalnych olimpiad specjalnych z 35 terenów oraz 80 wolontariuszy z całej Polski. Pod honorowym patronatem Marszałka Województwa Śląskiego i przy wsparciu Urzędu Miasta Rybnik, pod honorowym patronatem Marszałka Województwa Śląskiego i przy wsparciu Urzędu Miasta Rybnik na pływalni MOSiR w Rybniku Boguszowicach walczono o medale.
My jesteśmy krajem, w którym mieszka bardzo dużo malkontentów. Narzekamy, że ciągle nam coś nie pasuje. I tak patrzę historycznie, jak to było. Ja sam mam syna niepełnosprawnego i wiem, że w latach minionych tak to było, że te dzieci gdzieś były chowane w domu, one nie uczestniczyły w tym życiu społecznym na równi z wszystkimi zdrowymi, wszystkimi innymi. Zdecydowanie się zmieniło. Tutaj jesteśmy w dzielnicy Boguszowice, takiej poprzemysłowej. Tu jeszcze niedawno sterczały kikuty niedokończonego basenu, który kiedyś budowała kopalnia, która jest tuż obok. Nastąpiły zmiany, zmiany również własnościowe. Samorząd przejął tą niedokończoną budowlę, zakończyliśmy. Dzisiaj mamy wspaniałą imprezę, ogólnopolską imprezę dla osób niepełnosprawnych. I to są właśnie te zmiany, które one zachodzą obok nas, a które warto również dostrzec i z tego się cieszyć.
To, co w Rybniku robi się dla integracji osób niepełnosprawnych, dostrzegają zarówno uczestnicy wyjątkowej imprezy, jak i jej organizatorzy.
Rybnik, co zawsze podkreślam, jest szczególnym miastem, myślę, że tutaj w Olimpiadach na Śląsku, dlatego że jest to jedyne miejsce, w którym tak naprawdę mamy kibiców, bo rzadko się zdarza, żeby dla sportowców z niepełnosprawnością intelektualną przychodzili kibice na obiekty sportowe. Tu w Rybniku podczas naszych imprez regionalnych, w których mamy już w tym roku będziemy organizować ją po raz 20, jak podczas tych imprez ogólnopolskich zawsze mamy kibiców. Także to jest chyba taki duży, duży plus, jeżeli chodzi o miasto Rybnik.
Przyjechałem na olimpiady specjalne do Rybnika zdobywać złote medale, czyli trzecie, drugie i tam być może pierwsze miejsce. Bywałem na różnych zawodach, czyli byłem już w Monako, Rybnik, jestem tutaj już drugi raz. Jest tutaj bardzo fajnie, bardzo miła atmosfera. Różne zawody, brałem udział w zawodach piłka nożna, koszykówka, siatkówka, pływanie najbardziej. Dla mnie to, powiem tak szczerze, no to nieistotne jakie są miejsca. Najważniejsze są kibice, bo zawsze ci kibicują. A ty rób swoje, gnaj do przodu i nie patrz na nikogo.
To jest najważniejsze, żeby, nieważne jakie masz miejsce, czy pierwsze, czy drugie, najważniejsze, żeby dać siebie wszystko i gnać do przodu. To jest najważniejsze.
Wydaje mi się, że możemy się szczególnie pochwalić. Mamy dobrze zorganizowane współpracę, pomoc dla osób niepełnosprawnych. Ci, którzy z zewnątrz nas oceniają, mówisz, w Rybniku już trudno cokolwiek poprawić. Tu jest naprawdę to zorganizowane świetnie poprzez nasze jednostki miejskie, ale również i poprzez stowarzyszenia, które działają w naszym mieście. Ta impreza, ona jest w zasadzie organizowana przez stowarzyszenia, czyli miasto pomaga, przekazując ten basen, całą imprezę. Obok mamy salę widowiskowo-sportową, tam się odbyła inauguracja. Pomagamy również finansowo, no bo tych wszystkich zawodników trzeba przyjąć, przenocować, wyżywić, ale robimy to, że tak powiem, z radością, bo warto wciągnąć osoby niepełnosprawne do życia społecznego na równi z wszystkimi innymi mieszkańcami. Przez 12 lat były organizowane olimpiady regionalne, czyli z naszego województwa. To były olimpiady z wszystkich tutaj dużych miast i tam, gdzie samorządy włączają się do tego typu imprez. I organizatorzy uznali, że warto tą ogólnopolską przyznać Rybnikowi, bo organizacyjnie, ale przede wszystkim całym wyposażeniem, basenem jesteśmy do takiej imprezy przygotowani. No i myślę, że to się dzisiaj sprawdziło.
Sprawdziło się podobnie jak i miejsce, w którym już tradycyjnie gości w Rybniku mityng pływackich Olimpiad Specjalnych. Miejsce, które przywołuje na myśl piosenkę braci Golców o ściernisku.
W 2009 roku udało się otworzyć ten basen właśnie dzięki staraniom wszystkich radnych, mieszkańców i w tej chwili jest to basen, który i oczywiście hala widowiskowa, które są na południu naszego miasta i służą wszystkim naszym mieszkańcom tu z tego rejonu, to jest 20 parę tysięcy ludzi. Jestem zachwycony, jestem dumny z tego, że ta impreza, wczoraj byłem na otwarciu, ta impreza ogólnopolska, a przede wszystkim dla ludzi, dla dzieci niepełnosprawnych jest właśnie u nas. I jest i hala, i taki kompleks, i basen, i można to bardzo sprawnie tu zrobić. Ja myślę, że no, w Rybniku sprawy pomocy społecznej, a szczególnie osób niepełnosprawnych, są na bardzo wysokim poziomie. Rada Miasta zwraca szczególną uwagę przy finansowaniu jakichkolwiek spraw związanych z pomocą społeczną, a szczególnie osobami niepełnosprawnymi. Mamy kilka obiektów, ośrodków dla dzieci niepełnosprawnych, dla starszych.
Warsztaty terapii zajęciowej, także w mieście bardzo dużo jest tych ośrodków, które zajmują się czy służą tym osobom niepełnosprawnym.
Ale pływacki mityng i wspaniała infrastruktura to nie jedyne atuty, jakimi Rybnik może pochwalić się w zakresie pomocy i integracji osób niepełnosprawnych.
Chcieliśmy po prostu dla zawodników zrobić zajęcia, ponieważ Bajtel pracuje z dzieciakami z niepełnosprawnością i umysłową, i fizyczną. Po prostu, żeby dzieciaki też miały coś innego, nie tylko basen. Kynoterapia są to zajęcia z psem, z tym, że w zależności od tego, jakie dzieci i jaką mają funkcję spełniać w tym momencie nasze zajęcia, tak je dostosowujemy do dzieciaków. To znaczy, albo spotykamy się z psem, gdzie uczymy dzieci, w jaki sposób podchodzić do obcych, nieznanych psów, w jaki sposób się opiekować z psem. Następną formą pracy jest edukacja z psem, kiedy wspomagamy proces edukacyjny na zasadzie, że wprowadzamy nowe treści, a nagrodą jest zabawa z psem. No i najtrudniejsza to jest terapia z psem, z dzieciakami z mózgowym porażeniem, z autyzmem, z zespołem Downa i z innymi po prostu zaburzeniami, które spotyka się w naszych placówkach.
Rybnik po raz kolejny udowodnił, że potrafi organizować tego typu imprezy. Na tyle perfekcyjnie, że nie zważając na trudy, na rybnicki mityng przyjechali goście nawet z drugiego końca Polski.
Takie zawody to podsumowanie naszej działalności i emocje, które towarzyszą takim zawodom, są tak wielkie. Tyle dobra się dzieje przy tej okazji, że 500-600 kilometrów nie ma problemu. Impreza jest świetnie zorganizowana, niesamowity klimat jak zwykle Olimpiadą Specjalną towarzyszy. Kwiat wolontariatu, myślę, śląskiego, bo miło się patrzy, jak wolontariusze pięknie pracują.
Ja myślę, że to wszystko zależy od działań ze strony ludzi, to znaczy jeżeli znajdują się ludzie, przede wszystkim w placówkach, które zrzeszają osoby z niepełnosprawnością intelektualną, to będą, nie wiem, szkoły specjalne, tak, warsztaty terapii zajęciowej czy domy pomocy społecznej, tam zakładamy sekcję olimpiad specjalnych. Jeżeli tam znajdują się ludzie, którzy chcą pomagać, którzy mają jeszcze do tego zacięcie sportowe, no to to się rozwija. Czasami nie struktura jakaś geopolityczna położenia miasta, natomiast tam, gdzie znajdzie się kilka osób, które przekona potem oczywiście do tego władze samorządowe, to dużo łatwiej rozwijać poprzez olimpiady specjalne naszych sportowców.
Pływacki mityng, otwarty z rozmachem koncertem zespołu Łzy i występem kabaretu Młodych Panów, równie efektownie zakończyły zawody sportowe. Zawody, na których, tak jak i na pływalni, przegranych nie było.